Pomysł akcja Rowery dla domów dziecka narodził się na spotkaniu pracowniczym, gdzie wspólnie z pracownikami, z kierownikiem platformy stwierdziliśmy, że czas zorganizować jakąś akcję, która będzie miała na celu pomoc innym.
Fundacja F M wspiera akcję zbiórki rowerów dla domów dziecka. Ona wpisuje się dokładnie w model naszej fundacji, której celem jest wsparcie dla dzieci i młodzieży pozostającej w trudnej sytuacji, przeciwdziałaniu wykluczeniu społecznemu. Nic nie narzucamy z góry. Te pomysły, z którymi wyszli pracownicy, są przez nich realizowane. Popieramy, wspieramy, będziemy o tym mówić, będziemy nagłaśniać, kibicujemy.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zorganizowanie akcji z przekazaniem dla naszych wychowanków super rowerów. Będziemy organizować wycieczki na terenie naszego miasta i nie tylko. Mamy piękny zalew, mamy tam ścieżkę rowerową, także jak najbardziej te rowery będą potrzebne.
Jesteśmy w drugim domu dziecka, dla którego udało nam się zebrać rowery, hulajnogi oraz jeździki dla maluchów. Mi osobiście sprawiło mnóstwo radości to, że możemy pomóc dzieciakom. Jestem przekonana, że takich akcji będzie więcej i chętnie wezmę w nich udział.
Takie akcje są super, utrzymuje nas Starostwo Powiatowe w Skierniewicach, ale wszystkie akcje, które są zorganizowane w ten sposób, czyli dostajemy jakieś dodatkowe i inne rzeczy, to, to bardzo się cieszymy, bo to jest dla nas dodatkowe oszczędności, więc pieniądze, które w ten sposób zaoszczędzimy, mogą iść na przykład na remonty, bądź na wypoczynek letni, bądź na tysiąc innych rzeczy.
Nasza akcja zakończyła się sukcesem. Sprawiliśmy radość dzieciom z domów dziecka. Myślę, że my dorośli dzięki tej akcji staliśmy się lepszymi ludźmi.